Robaczki, hejka. Jeśli zapytalibyście mnie o książkę, którą mógłbym wam polecić, to chciałbym wam polecić jedną z topowych książek dla mnie teraz, którą aktualnie jeszcze czytam, ale jest to książka, która będzie na mojej liście najlepszych książek do przeczytania w życiu. Polecam wam książkę Valerie Perrin, która <clears throat> nosi tytuł Cudowne lata. Wiem, że jest odwrócone, ale po prostu wstrząsnęła mną ta książka. Jest, jak to się mówi kolokwialnie, petardą. Polecam tą książkę dla wszystkich, którzy, no cóż, chcą się cofnąć tak jakby w czasie. Co prawda książka ma miejsce we Francji, ale jest naprawdę bardzo mocno, dla mnie przynajmniej, kojarzona z moimi czasami młodości. Może nie mam takich przemyśleń na temat mojej młodości jak tutaj główni bohaterowie, ale książka po prostu wciąga jak, jak wir. Jak wir wodny na rzece, na przykład na Renie. Polecam i naprawdę przeczytajcie tą książkę. Podzielcie się ze mną <clears throat> swoimi odczuciami. I to by było na tyle, robaczki.